Paćko. Do baru o tej porze?
Dzień dobry.
Jest szósta dwadzieścia i chce mi się spać. Spałem cztery godziny. Aaaa! Już tak nie wesoło! Jest ósma trzydzieści. <clears throat> Jestem po dwóch godzinach zajęć. Mam tylko godzinę, żeby zrobić szybkie cardio, zjeść coś i za chwilę personalne. Wiecie, ile dni pozostało do lata? No, no. Mama. sto osiemnaście. sto osiemnaście dni zostało do lata. Tam od dwóch lat jest mój rower, który niedługo wskrzeszę. Jedziemy teraz nakręcić film promocyjny do kalendarza. Odbieramy Patryka, który to kręci. Tutaj zobaczycie jego filmy. Zapraszam na jego fanpage. Jesteśmy w apartamencie. Będziemy tu kręcić za chwilę film promocyjny do kalendarza. Do mieszkania zapomnieliśmy laptopa.
Ja to wiem, gdzie można burgera zjeść na kasie. Wiem, ile dni zostało do lata, dlatego że możecie traktować ten vlog bardzo motywacyjnie. Ja robię treningi prawie codziennie, a wy możecie robić razem ze mną. Mam nadzieję, że starczy mi sił do tego, żeby dalej vlogować i wam do treningów. Jest dwudziesta druga. Za chwilę zjem ostatni posiłek i siadam do edytowania dzisiejszego vloga. Chciałem wam tylko powiedzieć, że każdy z vlogów będzie miał swój temat. Dzisiejszy temat to ile dni zostało do lata, dlatego że chciałbym was motywować do treningu. Jeśli nie macie ochoty zrobić treningu, wchodzicie na kanał, sprawdzacie, czy ja wczoraj zrobiłem trening. Ja motywuję was, wy motywujecie mnie. Idziemy do przodu.